Dzień dobry, dzisiaj jest ostatni dzień stycznia, trzydziesty pierwszy. I będę wysiewała dalie, które zdobyłam, zakupiłam na eBay głównie, plus te, które mam z moich nasion zebranych. O, główka ta z nasionami nie była dojrzała, ale część nasion doszła. Było to pobrane z dekoracyjnej albo kaktusowej. To są pyłki, to jest nieważne. Najważniejsze jest to, co jest ciemne. Nie ma tego wiele, ale już proszę. Mamy jedno nasionko. Kilkanaście się uzbiera tych ciemnych. Dobrze, czyli tak, to sobie odłożymy na bok. Najbardziej interesuje mnie <clears throat> ta odmiana o tych bardzo ciemnych liściach z Wielkiej Brytanii przyszło. Zaraz otworzę i zobaczę. Tak sobie myślę, żeby nawet wziąć i kolorystycznie te nasionka poukładać. Aha, tu jest jeszcze kopertka. Kolorystycznie opisać, a później sprawdzić, jak wykiełkują, jak zakwitną, czy dobrze typowałam, że jasne to będą kwitły tak, że ciemne będą kwitły tak. Ale guzik, tu wszystko jest chyba w jednej barwie. Tak. Bishop's Children. Brązowe liście. Wysiewu nie będę pokazywać, bo co to za sztuka jest zrobić, prawda? Dziurkę, tak, wetknąć nasionko, lekko przysypać, spryskać wodą, nakryć folią. Żadna sztuka. Później pokażę efekt, a na razie nasionka. Chociaż odcień można by odłożyć na bok odcieniami. To taka większa zabawa. Dobra, i teraz co? Czyli tu rzucimy. Proszę to. Teraz mamy dalię o brązowych liściach również, jakiś miks. Też z Wielkiej Brytanii nasionka przyjechały. Mm-mm. Im szybciej wysiejemy, tym wcześniej nam zakwitną. Pomna jestem tego, co robiłam rok temu, siódmego lutego. Miałam wysiać te nasiona już ze dwa tygodnie temu, ale wiecznie coś, wiecznie coś, człowiek nie ma czasu. Czymś się zajmie innym. No dobra, i zobaczę. Ciekawe, czy tu będą kolorystycznie inne. Tam też odcieniami. Nie, myślałam, że będzie większa różnica w barwie nasion.
Proszę, nagranie jest bez lampy błyskowej. No zobaczę, może się pobawię i odcieniami to ułożę. Dobra, chwileczkę, jeszcze tak, to to odłożymy. Dobra, i tutaj dalia campanulata z tych gigantycznych. To z Niemiec nasionko. Takie niepozorne, a roślina do trzech metrów dorasta jakoś tak. No, czekajcie, czekajcie, bo otworzyć się nie można. Mm-hmm. Mm-hmm. No, wychodźcie. Wszystko jest wielkością do siebie zbliżone. Te nasionka. Mhm. Tak, także jest trzydziesty pierwszy sierpień. Dobrze, to to sobie odłożymy i za chwilkę wysieję. A efekty zobaczymy pewnie po kilku dniach. A teraz jeszcze przejdziemy do kanny z nasion. Oczywiście. trzynastego wysiane, przypominam, jest trzydziesty pierwszy styczeń na trzydzieści dwie kanny. dwadzieścia dwie wykiełkowało, a pozostałe jeszcze są w uśpieniu. Może niedojrzałe nasionka, a może z innych odmian pobrane, prawda? I stąd nieregularne kiełkowanie. Tutaj kolega Piotr z kanału Kanna w Ogrodzie napisał, że w trzeciej fazie listków można będzie już przesadzać. Ale na pewno nie takich maleńkich. Tu mam już jeden, powiedziałabym, drugi. Także jeszcze trzeba poczekać będzie. Super, cieszę się ogromnie. Tak, taki mały las. A z moich trzech nasion, czy też pięciu, tylko jedno wykiełkowało. Tak. I ciekawostka, bo wykiełkował, tu gdzieś go zakopałam, grejpfrut, pestka z zielonego grejpfruta, kiełek ma.
Już kiedyś też wysiałam nasionko. Miałam roślinkę tak dziesięciocentymetrową, ale chyba ją zasuszyłam. W każdym razie padła mi. No. I chyba myślę, że zacznę podlewać już bulwy kannen, kłącza kannen, czyli inaczej mówiąc pacioreczników, aby zaczęły pomału kiełkować. Do widnego pójdą pomieszczenia, niezbyt ciepłego, bo tak liczę, wiecie co, że skoro zaczynamy wybudzać kanny w marzec, kwiecień, one zaczynają kwitnąć tak powiedzmy, że w sierpniu. No ja chciałabym, żeby trochę wcześniej kwitły, dlatego wybudzę w tym roku. Tak, i rozkwitł Chico hippeastrum cybister z grupy cybistrów. Taki cudak. Wczoraj był w pąku, a dzisiaj już ma kwiatuś. Pająk taki. Hico Chico. Kupiony na Allegro. No, to na razie. A jeszcze tak pro forma, prawda? Troszkę wysieję. A tak kilka otworków zrobimy. I na pierwszy ogień pójdzie ta kampanulata. Tak, i w ten sam sposób zrobię z całą resztą. No, będzie zabawa. Na razie, teraz kończę. Do widzenia. Pa, pa.